Dzień dobry, dzień dobry, Zaku BoardGames. Ja jestem Zaku, jak zawsze dziękuję, że jesteście tutaj. Dzisiaj będzie kolejny przegląd kickstarterowy, ponieważ na dniach rusza kampania gry Oh Crab od wydawnictwa Smart Flamingo, autorstwa Bartosza Szopki oraz Bartłomieja Zielonki. Tego drugiego pana możecie znać jako Gandalfa z kanału Planszówki Online. Także te informacje ważne były na samym początku, a teraz co będzie w tym filmie? W tym filmie przedstawię Wam właśnie tę grę, przedstawię Wam zasady oraz krótką moją opinię o niej, bardziej takie pierwsze wrażenia. No i na samym początku tematycznie, czyli co tutaj będziemy robić w grze Oh Crab. Przede wszystkim mechanicznie też będzie to wyścig, ponieważ wcielamy się w kraby, które uciekają ze smażalni i uciekają przed kucharką, no i muszą dotrzeć do morza. Kto pierwszy ucieknie, kto zrobi to najszybciej, najskuteczniej, będzie wykorzystywać swoje karty, ponieważ tutaj będziemy zagrywać karty na nasze ruchy, na nasze akcje i kto najlepiej będzie unikać wszelkich to przeszkód i przeciwności losu, używać skrótów, ten oczywiście wygra. Tak jak mówiłem, jest to wyścig. No i co? Także jak mamy taki opis ogólny, fabularny za sobą, to teraz możemy przejść do tego, co tutaj od góry znajduje się na stole. Przede wszystkim widzicie planszę, po której będziemy uciekać. Mamy kafelek ze smażalnią, kafelek startowy, mamy kafelek z morzem, czyli kafelek końcowy i po środku są inne kafelki. One są dwustronne, ich także jest więcej. Taką rozgrywkę dla od 3 graczy w górę. Jak widzicie, tutaj składamy z trzech środkowych kafelków. Wybrałem takie, które mają najwięcej różnych rzeczy, żeby Wam oczywiście to jak najlepiej zaprezentować. Każdy na początek wybiera kraba w swoim kolorze. Jeśli chodzi o nasze kraby, są one w postaci takich fajnych, kolorowych mipelków. Stawiamy je na startowych miejscach przy smażalni, tutaj przy początku naszego toru. Dodatkowo też każdy z graczy otrzymuje karty startowe. To są początkowe karty, którymi będziemy się poruszać, które będziemy zagrywać też ze sobą, żeby je łączyć. Zaraz o wszystkim tutaj powiem. W trakcie gry będziemy rozwijać swoją rękę kart. No i co tutaj jeszcze się znajduje? Znajdują się kafelki dodatkowych akcji, które będziemy mogli wykonywać, płacąc za nie surowcem, który znajduje się tutaj w grze, czyli płacąc muszelkami. Jeśli chodzi o te kafelki, tutaj mam wyłożone 3, ale także znajduje tutaj się tych kafelków dużo, dużo więcej, więc z kolejnymi innymi rozgrywkami oczywiście także te kafelki mogą być inne, akcje będą inne. Znajduje tutaj się także rynek kart, zawsze mamy 3 odkryte karty. To są te karty, które pozyskujemy w trakcie gry na swoją rękę, żeby wykonywać lepsze, fajniejsze akcje. No i co? To były główne elementy, które tutaj należy przygotować. Znajduje tutaj się jeszcze taki znacznik kuchareczki, to jest znacznik pierwszego gracza. Otrzymuje to gracz, którego krab jest na polu z numerem 1. No i oprócz tego, że ten znacznik pierwszego gracza określa tego pierwszego gracza, to ma też pewne zastosowanie, o którym w sumie teraz już wspominam, ponieważ na co rozbija tutaj się cała gra.
Gracze najpierw będą przechodzić przez fazę planowania, czyli każdy z tej swojej ręki kart będzie wybierać jedną kartę, której będzie używać. No i następnie oczywiście od tego pierwszego gracza, to robimy nie od pierwszego gracza planowanie, tylko wspólnie, wszyscy razem, a później właśnie od pierwszego gracza każdy będzie odsłaniać taką kartę i będzie wykonywać akcje z takich kart. Co może się znaleźć na takich kartach? Mogą się znaleźć kierunki, z których możemy wybrać nasz kierunek, w którym nasz krab będzie się poruszać. Czyli na przykład jeśli moja karta pokazuje do przodu i też tak do przodu, ale na boki, no to mogę wybrać, w którą stronę poruszę się moim krabem. Czy bezpośrednio do przodu, czy troszeczkę po ukosie. Powiedzmy, że ja zaczynam moim czerwonym krabem, powiedzmy, że zagrałem właśnie taką kartę, no to mogę się ruszyć, powiedzmy, jeśli ruszyłbym się tutaj do przodu, no to to jest teraz pole ze specjalnym efektem. I teraz chciałem Wam omówić, co tutaj może się znaleźć. Czasami jak będziemy wchodzić naszymi krabami na pole ze specjalnymi efektami, jak tutaj widzicie, będziemy musieli odrzucać karty z naszej ręki, o ile będziemy takie mieli. Jeśli nie możemy nic odrzucić, nie mamy kart na ręce, no to nie możemy na takie pole wejść. Jeśli wejdziemy na pole z muszelką, a tak naprawdę z tym tutaj żetonem muszelki, to po prostu będziemy taką muszelkę zabierać do siebie, później będziemy mogli albo zaraz płacić właśnie muszelkami za te dodatkowe akcje. Takie ciemniejsze pola to są pola, na które po prostu nie możemy wchodzić. Są też pola specjalne, które mają różne efekty, na przykład takie ze skrótami, które mówią, że możemy odrzucać karty z ręki, jeśli mamy, żeby poruszyć się przez takie nieprzekraczalne miejsca skrótem. Jest też wysoka trawa. Na wysoką trawę możemy wchodzić tylko od boków, nie możemy poruszyć się prosto na takie pole z trawą. Są też pola, jak tutaj widzicie, z taką rzeką. Jeśli nasz krab zatrzyma się, skończy swoją turę, swoje poruszanie się na takim polu, no to strzałeczki mówią, że prądy nas spychają do tyłu. No jak wiecie, jakie pola mogą znajdować się na planszy, no to teraz wracamy do tego, jak będziemy dokładnie już wykonywać swoje akcje. Także pierwszy gracz zagrywa, odkrywa taką kartę. Jeśli to jest jego pierwsza karta, to tutaj po bokach nie ma żadnych połączeń, nic dodatkowo się nie dzieje. No i teraz tak, w swojej turze jak gracz odkrywa kartę, może się poruszyć. Może się poruszyć o to, co znajduje się tutaj na środku karty. Dodatkowo także w późniejszych rundach, w późniejszych turach, jeśli pozyskałbym karty, które jeśli tutaj bym dołożył, połączy mi się symbol pomiędzy tymi kartami, to także tych symboli mogę użyć na dodatkowy ruch. Jest też na tych kartach, które kupujemy, znajdują się poszczególne akcje. Tymi specjalnymi akcjami możemy też poruszać swoje kraby, możemy mieć taką negatywną interakcję, że będziemy poruszać krabami przeciwnika. Będziemy mogli zamieniać się z innymi krabami miejscami, czy na przykład będziemy olewać to, co jest napisane na polach, czyli właśnie te przeszkody, na przykład odrzucanie kart. Dokładnie ta karta, jeśli jej użyję, ta karta tak mówi. Także w swojej turze To, co jest na karcie, główny nasz ruch, możemy się poruszyć, specjalna zdolność z karty, połączenia, następnie ten, kto ma znacznik kuchareczki, także daje nam ruch w dowolną stronę, ale po skosie, nie do przodu, no i jeszcze te muszelki, ponieważ jeden raz w trakcie naszej aktywacji, w trakcie naszej tury możemy odrzucić jedną, dwie bądź trzy muszelki, żeby aktywować jeden z tych kafelków, które znajdują się tutaj na górze. Jak tutaj widzicie z tego, co mam wyłożone, za jedną muszelkę mogę poruszyć się na bok, za dwie muszelki mogę zamienić się z krabem, który sąsiaduje obok mnie, a za trzy muszelki mogę zrobić podkop, czyli mogę, powiedzmy to, olewając jedno pole, które jest przede mną, obojętnie co się tam znajduje, mogę przeskoczyć właśnie na dwa pola do przodu. No ale jak mówiłem, na samym początku mamy tutaj tylko jedną kartę, także zagrywamy jedną kartę, możemy naszym krabem poruszyć się raz. Także z takiej karty mogę poruszyć się na skos lub do przodu, także nie chciałbym wchodzić tutaj na tę przeszkodę z odrzuceniem karty, więc poruszyłbym się moim czerwonym krabem dokładnie w to miejsce. No i oczywiście, tak jak pozostali gracze coś tam sobie zaplanowali w swojej fazie planowania, no to odkryli te karty, poruszyli, tak? Poruszyli gdzieś tam swoje kraby i tak jak wszyscy już odkryją swoją kartę, zrobią swój ruch, który zaplanowali, to teraz przechodzimy do kolejnej rundy i jak przechodzimy do kolejnej rundy, musimy zawsze zobaczyć, kto jest z tyłu, kto jest najbardziej z tyłu. Jeśli jacyś gracze remisują z tym, kto jest najbardziej z tyłu, no to wtedy znacznik pierwszego gracza przechodzi do kolejnego gracza zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czyli na przykład jeśli gramy na dwie osoby, to po prostu przeciwny gracz dostaje właśnie taki znacznik. W tym wypadku czerwony i niebieski są tak samo z tyłu, czyli ten znacznik kucharki przeszedłby do gracza niebieskiego. No i tak samo zaczynamy od fazy planowania, czyli tutaj każdy będzie zagrywać po jednej karcie w ciemno, następnie od pierwszego gracza będziemy odkrywać te karty. Jeśli połączą nam się tutaj jakieś rzeczy i co jest teraz bardzo ważne, mogą się też nam łączyć te karty na górze w muszelki. Wtedy dobieramy muszelkę sobie z puli, której później możemy użyć. No i tak jak mówię, odkrywamy te karty, odkrywamy te karty, poruszamy się. Co tutaj teraz w tym momencie warto wspomnieć, że tak jak poruszamy się naszymi krabami, możemy się nawzajem spychać, przepychać, ponieważ jest tutaj negatywna interakcja. Zawsze, powiedzmy, pokażę Wam to tutaj. Zawsze kiedy wchodzimy na innego kraba, tak, wchodzimy na innego kraba, możemy go przepchnąć na dowolne pole, które jest nad nim albo właśnie po skosie. Możemy takiego kraba wepchnąć na pole nawet z odrzuceniem karty i on będzie musiał odrzucić kartę, o ile oczywiście taką ma na ręce. Ale co jest jeszcze bardzo ważne, jak przepychamy kraba, to go odwracamy. On się kładzie plecami do góry i w następnej swojej aktywacji musi poświęcić jakikolwiek ruch, jakąkolwiek aktywację, obojętnie z jakiego efektu, czy to z muszelki, czy z połączenia, czy z symbolu głównego, po prostu żeby wstać. No i potem jak przepali jedną taką akcję na wstanie, może kontynuować dalej swoje ruchy, swoje aktywacje. No ale teraz tak, mówiłem, że będziemy kupować karty. Kart na początku nie mamy jakoś super dużo, więc zawsze po tej fazie planowania, jak już mamy wykonać swoją akcję, jak nasza tura dojdzie do nas, no to zamiast odkrywać taką kartę, możemy powiedzieć, że odpoczywamy. I co się wtedy dzieje? Wszystkie karty, które na różne efekty, czy jak weszliśmy na przeszkody, czy na przykład, żeby aktywować umiejętności specjalne z jakichś kart, czasami też właśnie trzeba na takie efekty odrzucać karty, wtedy one lądują nam tutaj na górze, no to wszystkie karty zbieramy z powrotem na rękę i uwaga, oprócz jednej karty. Jedna karta zostaje nam tutaj, zostawiamy ją po to, że od drugiej tury, jak będziemy od drugiej rundy jakby kupowania, tak, po tym pierwszym odświeżeniu, jak będziemy sobie kupować i dokładać nowe karty, to na dzień dobry już będziemy mogli sobie stworzyć jakieś połączenia. Nie będziemy mogli korzystać z tej akcji głównej, bo to już jakby liczy się jako zagrane, ale te połączenia już są dla nas dostępne. No i jak robimy takie odświeżenie, to oczywiście oprócz tego, że te wszystkie karty oprócz jednej wracają nam na rękę, to dobieramy sobie jeszcze jakąś kartę tutaj z rynku. Możemy też dobrać z góry stosu, ale jak dobierzemy z rynku, to rynek się odświeża. No i tak dalej wykonujemy swoje akcje, czyli jeszcze raz, zaczynając od fazy planowania, wszyscy zagrywają zakryte karty, następnie od znacznika pierwszego gracza, od tego gracza, który ma ten znacznik, odkrywamy karty, łączymy przeróżne to symbole, żeby robić jak najwięcej ruchów, jak najwięcej swojej akcji, no i żeby jak najszybciej dojść do morza, ponieważ ten z graczy, który jako pierwszy dojdzie do morza, dojdzie na ten kafelek, jak tutaj widzicie, na to pole. Jakby to pole wtedy nie blokuje, bo jak wchodzimy do morza, no to od razu uciekamy sobie do morza. I wtedy po prostu dogrywamy tury wszystkich graczy do samego końca. Tutaj nie ma jakby dodatkowych jeszcze tam iluś rund. Dogrywamy daną rundę do końca. Jeśli na koniec tej rundy jakiś gracz też by dotarł do tego morza, no to wtedy wszyscy, którym udało się uciec, sprawdzają, kto ma więcej kart na ręce. Ten, kto ma więcej kart na ręce, ten będzie wygrywać remis. I wydaje mi się, że tak na szybko wyglądałyby zasady do gry Oh Crab. Nie mam zamiaru tutaj omawiać wszystkich akcji, które znajdują się na kartach, wszystkich akcji z tych naszych kafelków, pokazywać Wam wszystkich pól planszy, ponieważ tak jak teraz Wam to omówiłem, no to tak jak mówię, to są proste zasady, nauczymy się tego szybko, a wszystkie te akcje, które znajdują się na kartach, są na bardzo fajnych ściągawkach. Tutaj mamy Właśnie takie ściągawki, tu jest wszystko bardzo, bardzo ładnie opisane. Tutaj jest negatywna interakcja w tych efektach. Przede wszystkim taka, że będziemy cofać inne kraby, będziemy kazali im odrzucać karty, będziemy zamieniać się z nimi miejscami, będziemy popychać nas i tych najsłabszych do przodu. No, tak jak mówię, tu są przeróżne, przeróżne efekty. I jakby kończąc tę część o zasadach, a przechodząc już takim segwayem do tej mojej opinii, co ja tutaj myślę o grze Oh Crab, to zacznijmy sobie od tego, co na samym początku. No, nie mogę tutaj mówić za dużo o jakości wykonania, ponieważ wiadomo, to jest prototyp, ale na pewno bardzo na plus są mipelki, te właśnie mipelki krabów. No są klimatyczne, są kolorowe, są fajne. Fajnie też, że one są, pomimo że kształt jest ten sam, no to ten grawer jest inny i to się wyróżnia, to jest naprawdę fajne. Jeśli chodzi o klimacik, to jest tutaj naprawdę niesamowity klimat, który mnie przekonał, żeby po prostu sprawdzić tę grę, bo ja naprawdę mówiłem to już kilka razy wcześniej, ja nie lubię wyścigów, ja nie lubię takich gier wyścigowych, ale takich bardziej sportowych, nastawionych właśnie na tam jakieś bolidy, samochody i tak dalej. Ale jeśli mamy wyścig, gdzie uciekamy krabami ze smażalni ryb, jest tu taki śmieszny klimacik SpongeBobowy, może tak bym to ujął, no to tutaj temat jak najbardziej mi pasuje. Między mną a moimi graczami zdania są tak naprawdę podzielone. Niektóre te kraby, jak ten czerwony, czy na przykład niebieski, są troszeczkę fajniej narysowane. Inne nam się podobają mniej, to jak jest narysowana kucharka, no tutaj akurat to do mnie nie przemawia, ale wszystko, co jest pozostałe, to co jest na planszy tutaj, no to na klimacik jak najbardziej na plus. Także klimatycznie, komponentowo tutaj jest naprawdę spoko. No i teraz przechodząc do tego, co już wspomniałem w sumie, czyli jaka jest trudność tego. No tej gry nauczymy graczy, nawet takich nieplanszówkowych, nauczymy od 5 do 10 minut. Nawet nie musimy tłumaczyć wszystkich akcji. Jeśli będą takie ściągawki dla każdego gracza, a nie na przykład jedna na całą grę, jeśli będą te ściągawki dla każdego gracza, to wydaje mi się, że kart ani tych kafelków tłumaczyć nie musimy, tylko podstawowe zasady, to co ja tutaj powiedziałem, i spokojnie możemy do tego siadać i na pewno każdy to ogarnie, więc zasady tutaj są bardzo, bardzo proste, ale pomimo tego, że są proste zasady, to właśnie ten taki lekki aspekt zarządzania ręką i ten właśnie taki lekki deck building, tutaj nie ma jakiejś grubej rozkminy i układania sobie nie wiadomo jakich silniczków, chociaż musimy uważać, co bierzemy, żeby nie wziąć kart, które mają bardzo rozwalone, przeróżne, tak, te symbole tutaj łączenia. Jeśli dobieramy sobie karty, które w większości mają podobne symbole łączenia i częściej nam to po prostu będzie się zazębiało, tym lepiej dla nas. Dlatego Tak jak mówię, nie jest to na jakoś super dużym poziomie móżdżenia ten deck building, ale tutaj jest i to naprawdę działa i też wpływa na określenie później zwycięzcy i to mi się bardzo podoba, to jak kombujemy swoje akcje, że czasami gracz, który, a dobra, jest jakiś fajny efekt specjalny na tej karcie, to sobie wezmę i nie patrzy na nic innego. Ale jeśli my patrzymy i na to, i na te symbole, które się łączą, no to później wiele razy u nas było tak, że ja zagrywałem te karty, a tak Maria patrzy i mówi, nie, jak ty żeś przeskoczył praktycznie pół planszy, to jest absolutnie niemożliwe. A ja mówię, no już ci tłumaczę. Najpierw ruszyłem się z tego, potem ruszyłem się z znacznika pierwszego gracza, potem odrzuciłem muszelki, potem poruszyłem się z połączenia, a potem użyłem specjalnej mojej akcji. No i czasami jeśli to dobrze nam właśnie wyjdzie, dobrze sobie to rozkminimy, w jakiej kolejności to zagrywać, no bo mamy wszystkie karty na ręce, które posiadamy, tak? Więc to jest kluczowe bardzo, w jakiej kolejności to będziemy zagrywać, żeby po prostu te symbole nam się fajnie ułożyły, żeby zbierać te muszelki. No i też jest kluczowe to, jak tutaj poruszamy się po planszy, też żeby blokować innych graczy, zaraz też do tego przejdę, więc ten aspekt w kartach tutaj w jakby świadomym zarządzaniu tą ręką jest bardzo ważny, co mi się bardzo, bardzo podoba. No i właśnie ta negatywna interakcja. To jest super. Wiem, że nie było tego jakby w pierwszej wersji tej gry, tego spychania się i przewracania się. Jak to zostało dodane, no to to już mi się naprawdę bardzo podoba, że jak wchodzimy na jakiegoś kraba, ok, przepychamy go trochę do przodu, czyli de facto mu pomagamy, ale on jest wywalony na plecy. Możemy wpychać takiego kraba na miejsca, przez które będzie musiał odrzucać karty, na te przeszkody. Być może sobie zachowywał jakąś fajną kartę na kolejną swoją aktywację, tak? No i tutaj właśnie będzie ta negatywna interakcja, to spychanie, co w takich wyścigach no, jest jak najbardziej na plus. Co znamy z różnych, to też starszych gier komputerowych, czy jakieś tam Mario Karty, nie Mario Karty. Każde takie przeszkadzajki i taka hamowa w tym wyścigu jest jak najbardziej spoko, więc ta negatywna interakcja tutaj też mi się podobała. I tak ogólnie jeszcze powiem, że co tutaj mi się też podoba? Balans. I to, jak rozwijamy się, no i to też, że jakby ten ostatni gracz, który jest na końcu, dostaje taką dodatkową możliwość zrobienia tego ruchu, no i też idzie jako pierwszy, to tak to jest tutaj pięknie zbalansowane, że obojętnie czy gramy na dwie osoby i wtedy zarządzamy czteroma krabami i wtedy wszystkie nasze, czyli dwa nasze kraby musimy doprowadzić do końca, czy gramy na trzech, na czterech, na pięciu graczy, to tutaj jest naprawdę tak, że na końcu, w zależności od tego, jak nam się ułożą karty, czy dany gracz będzie mieć turę odświeżenia i będzie, powiedzmy, to zblokowany na jedną turę, czy nie, to będziemy iść tutaj absolutnie łeb w łeb. No chyba że tu będzie grała jakaś łamaga, która absolutnie nie będzie potrafiła zarządzać tymi kartami i wiecznie będzie z tyłu. Ale z naszych rozgrywek wychodziło tak, że do samego końca nie wiedzieliśmy, kto wygra. Widzieliśmy, kto przoduje, ale też tak było czasami, że ktoś przeskoczył pół planszy, no ale później nie dostawał tego znacznika pierwszego gracza i inni nadążali za nim i koniec końców też potrafili go przegonić. Także właśnie w tym wyścigu też nie jest tak, że komuś fajnie podejdą karty, przeskoczy pół planszy, no i wszyscy mówią, dobra, to od razu grajmy jeszcze raz, bo wiadomo, że on wygra. Nie, tutaj jest bardzo wszystko fajnie zbalansowane. No i co? Jestem ciekaw, jak tak naprawdę ta gra się rozwinie, jak tutaj przede wszystkim co będzie na kampanii. Do końca nie wiem, co będzie na kampanii, bo kampania ma wystartować, tak jak ja się nagrywam, to za 2 dni, także no zobaczymy, ale jako taka lekka, właśnie lekki, taki przyjemny, nie powiedziałbym, że filerek, ponieważ nie jest to gra na 20 minut, tylko na 30-40 minut, w zależności o ile gramy, to taka gra właśnie na jako taką dobitkę albo taki, powiedzmy, takie poważniejsze przedbiegi na wieczór planszówkowy, to wydaje mi się, że jak najbardziej spoko. Jeśli chcemy mieć grę w śmiesznych klimatach, no i taką z negatywną interakcją i oczywiście jeśli lubimy wyścigi. No i co? Ja bardzo kibicuję, bo no raz, że taki wyścig mi się spodobał, pomimo tego, że nie lubię wyścigów, co już mówiłem, a dwa, że jak zawsze mówię, trzeba wspierać po pierwsze polskie wydawnictwa, a po drugie trzeba wspierać polskich twórców, polskich autorów, jeśli chodzi o gry planszowe. No i co? Dajcie znać, czy zainteresowałem Was tym tematem, dajcie znać, czy będziecie wspierać Oh Crab. Przypominam, że linki do strony kampanii znajdą się w opisie tego filmu, także będziecie sobie od razu mogli wejść, zobaczyć, jak tam kampania wygląda i dać znać, czy będziecie wspierać, czy nie. A tymczasem to było wszystko. Ja się z Wami żegnam i bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, do następnego razu. Hej!